Cześć, witajcie na moim kanale. Jest to mój pierwszy filmik, więc się przedstawię. Jestem Sky Burke i na tym koncie będzie, będą po prostu konie, horse riding tales i tak dalej, ale nieważne. Jak mówiłam, jest to mój pierwszy filmik, więc w tym filmiku będziemy robić trening z moim koniem Grace. Grace jest delikatnie niebezpieczna, jakby to ująć. Rzadko ją biorę na treningi, więc, więc dlatego ona się boi chodzić właśnie na te treningi, ponieważ właśnie bardzo rzadko ją biorę. Jest ona delikatnie niebezpieczna, nie lubi być koło innych koni, no i dzisiaj będziemy właśnie z nią trenować. Delikatnie się boję, bo naprawdę jest to mój koń, ale jest niebezpieczna. Miałam z nią tylko dwa treningi, to będzie właśnie trzeci i mam nadzieję, że mi nic nie zrobi. Dobra, nie będę przedłużać, tylko możemy już zaczynać. Pierw weszłam do jej boksu. Oczywiście byłam ostrożna. Wyczyściłam ją. Gdy ją osiodłałam, poszłam z nią na taki mini spacerek, żeby się przyzwyczaiła do nowej sytuacji, ponieważ jeszcze niedawno byliśmy w innej stajni, a, stajni, a to właśnie jest nowa stajnia, więc ona jeszcze za bardzo tutaj nie jest przyzwyczajona. I wyszliśmy też na ten spacerek, żeby wiedziała, że zaraz będzie miała trening, żeby się nie martwiła i żeby poznała tutaj konie, wszystko. Potem, gdy już się uspokoiła, poszliśmy na ujeżdżalnię. I na halę oczywiście. Zaczęła się ona dziwnie zachowywać, oczywiście jak zawsze, ponieważ słyszała inne konie, czuła inne konie i była ona niespokojna. Zaczęłam ją uspokajać. Wsiadłam na nią i na początku jechaliśmy powolutku, ponieważ chciałam, żeby spojrzała troszkę na halę, żeby się tutaj właśnie tak rozejrzała, że tutaj nic nie ma złego. Potem zauważyła tam właśnie konia, potem dwa konie i znowu zaczęła się płoszyć. Próbowałam tak zwrócić uwagę tak jej, że, żeby nie patrzyła na te konie, tak wiecie. Jechaliśmy po prostu powoli. W niej był koń i naprawdę bardzo się wystraszyłam, że ona zaraz po prostu coś zrobi, bo jak widzicie, tam koń szedł. Zauważyła tego konia i znowu zaczęła mi się płoszyć. Wytłumaczyłam tej dziewczynie, o co chodzi. W sumie wytłumaczyłam dwóm dziewczynom, ponieważ tam były, że mój koń się bardzo płoszy i nie jest spokojny przy innych koniach i żeby się oddaliły. Gdy wszystko zrozumiały, zaczęliśmy tak, tak sobie kłusować. Lecz jedna dziewczyna zaczęła po prostu chodzić za mną. I Grace się wystraszyła i zaczęła galopować. Ja ogólnie też byłam bardzo wystraszona, ponieważ ta dziewczyna za mną chodziła, a ona galopowała i omal nie spadłam.
Jak widzicie, tam chodziły za mną. Nie wiem, czego one tu nie zrozumiały, ale moja po prostu się płoszyła. Nie chciałam, żeby mi się coś stało, więc wyszłam z hali, poszłam z Grace na dwór i oczywiście byłam wściekła, ponieważ te dziewczyny ze mną co chwilę chodziły z końmi, a Grace się co chwilę płoszyła. Jak widzicie, co chwilę podchodziła do mnie ta dziewczyna z koniem. Potem ja z Grace gdzieś poszliśmy i chyba zgubiliśmy te dziewczyny, ale bałam się, że znowu je tam spotkam. I racja, znowu ją spotkałam. Z racji tego, że to miał być spokojny, fajny trening, to no po prostu nieudany jest po prostu, bo no jak widzicie przez te dziewczyny. A ta za mną co chwilę łaziła. Normalnie co chwilę. Postanowiłam, że po prostu już pójdę do boksu z Grace i no. Chciałam, żeby Grace poczuła się komfortowo, ale te dziewczyny nie dawały spokoju. Byłam po prostu wściekła i to tyle. Jak widzieliście, trening był okropny, miało być fajnie, lecz no, jak widzicie, te dziewczyny nie odpuściły. W sumie, że do nich mówiłam, żeby się odsunęły, ponieważ mój koń jest bardzo niespokojny przy innych koniach, to one i tak dalej ze mną chodziły, więc no. Pa! Do następnego odcinka.